W swoim życiu nagrałem już setki, a może tysiące filmów ukazujących wilki, ale moim zdaniem ten film, który teraz właśnie widzicie, jest w absolutnym czubie, w absolutnej czołówce i nie chodzi tylko o to, jak to wszystko wokół wygląda, no bo to jednak jest magia, ja o tym jeszcze na pewno powiem, ale przede wszystkim chodzi o to, co dzieje się na nagraniu, bo każde kolejne ciekawe zachowania wilków stanowią taką bazę wiedzy i kiedy my to wszystko obserwujemy, możemy tę wiedzę chłonąć i dowiadywać się kolejnych rzeczy o tych wspaniałych i bardzo inteligentnych zwierzętach. Co my tutaj możemy zaobserwować? Przede wszystkim dwa duże wilki, które gdzieś chodzą po śniegu bardzo blisko kamery. Ale co one robią? One się podgryzają, tak droczą się ze sobą i to widać ewidentnie. One nie chcą sobie zrobić krzywdy, one nie wkładają zbyt dużo siły w te podgryzanie, w cudzysłowie tak to ujmijmy, ale robią to lekko, robią tak, żeby się po prostu zaczepiać, żeby się tak ze sobą droczyć, bo one cieszą się chwilą, cieszą się swoją obecnością. I to jest piękne u zwierząt, że one potrafią zatrzymać się w pewnym miejscu w lesie i być szczęśliwe, poświęcić sporo czasu na to, żeby po prostu się pobawić, pozaczepiać, powygłupiać czasami, no bo to są właśnie zwierzęta, każde z nich jest wyjątkowe, każde jedyne w swoim rodzaju. Trzeba jedynie poświęcić odpowiednio dużo czasu, aby je dobrze poznać. I te wilki kilka razy patrzą wprost w obiektyw, prosto w kamerę i właśnie w tych momentach możemy zajrzeć im w te piękne oczy, bo oczy wilków są po prostu bajeczne, takie jest moje zdanie. Zresztą zwierzęta przepiękne. Samo nagranie, ta całość, to wszystko, co możemy tutaj zaobserwować, tworzy coś niesamowitego, bo na drugim planie widać jeszcze niebo, no bo dzień się powoli kończy. Nieco bliżej, ale cały czas na tym drugim planie mamy las, przewrócone drzewo, a na pierwszym i co ważne, w ciągu dnia obserwujemy dwa duże wilki w śniegu. I ten śnieg również dodaje mnóstwo magii temu nagraniu, ale przede wszystkim widzimy te ciekawe zachowania, no jak te wilki się ze sobą bawią, jak się cieszą i to są naprawdę zdrowe i dobrze wychowane wilki, bo wielokrotnie już nagrywałem, jak reagują na zapach człowieka. Nawet kiedy człowieka w danym miejscu fizycznie w lesie nie ma, to w momencie, kiedy one ten zapach wyczują, od razu uciekają. Wybierają boczną ścieżkę, tak żeby obejść to miejsce, gdzie wyczuły zagrożenie. I naprawdę obserwując właśnie takie sceny, Wiele rzeczy o tych fantastycznych zwierzętach możemy się dowiedzieć i nam może to dużo wnieść, że czasami warto w życiu zatrzymać się, nie gonić za rzeczami materialnymi, ale po prostu zatrzymać się, cieszyć chwilą, cieszyć się z tego, że otaczają nas wspaniali ludzie. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.